Pogoda za oknem taka, że aż chce się grać w piłkę, a jeśli w 2025 roku nie przegrało się meczu w Ekstraklasie, to te chęci są jeszcze większe. Tak jest w przypadku Korony, która w 24. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy podejmowała znajdującą się w strefie spadkowej Puszczę Niepołomice. Przed meczem zobaczyliśmy jeszcze nowego właściciela Korony, a więc Łukasza Maciejczyka, i możemy przystąpić do gry. Piąta minuta tego spotkania i strzał Dalmau nad poprzeczką. Teraz stały fragment gry dla gospodarzy. Strzelał Wiktor Długosz i piłkę z linii bramkowej wybija Jakub Serafin. Pierwsza akcja gości z Niepołomic. Barkowski pada w starciu przed polem karnym i sędzia Paweł Malec dyktuje rzut wolny, choć gracze Korony twierdzą, że tu żadnego faulu nie było. Po chwili strzał z tego stałego fragmentu gry i piłkę ręką podbija stojący w murze Nono. I po analizie VAR mamy rzut karny dla Puszczy. Do piłki podszedł Artur Craciun i goście prowadzili 1-0. Nie dał rady Mamla obronić tego strzału, no ale nic dziwnego, Mołdawianin ma 100% skuteczność. Jeśli chodzi o wykonywanie jedenastek w Ekstraklasie, to już jego ósmy strzelony rzut karny. Odpowiedź gospodarzy, strzał z woźnego blokowany, dobitka Wiktora Długosza ponad poprzeczką. Trener Jacek Zieliński mobilizuje swoich piłkarzy, no bo oni na wiosnę udowodnili, że potrafią zrobić naprawdę, naprawdę wiele. Teraz Fornalczyk, jeden z bohaterów Korony w 2025 roku. Tylko poprzeczka po strzale skrzydłowego Korony. Końcówka pierwszej części gry. Dalmau. Wydawało się, że Korona straciła tę piłkę, ale przejął ją Mariusz Fornalczyk. Fornalczyk zza pola karnego i mamy remis. Niesamowita forma Mariusza Fornalczyka w ostatnich meczach. To już jego trzeci gol w tym sezonie i trzeci mecz rzędu, w którym notuje bramkę lub asystę. Przed końcowym gwizdkiem na przerwę jeszcze rzut wolny dla Korony. Fantastyczna interwencja Kevina Komara. Dobitka Dalmau obroniona przez bramkarza Puszczy, a potem jeszcze słupek, jeszcze była też analiza VAR, czy tu piłka nie przekroczyła linii bramkowej. Ostatecznie sędziowie uznali, że gola nie było, za to w drugiej części gry kolejna szansa przed Mariuszem Fornalczykiem, tym razem strzał niecelny. Rzut z autu dla Puszczy, Abramowicz w pole karne, Jakuba do Blagaicia i dobra interwencja Rafała Mamli.
Korona Kielce blisko połowę swoich bramek strzeliła po 75 minucie. I właśnie wkroczyliśmy w ten okres spotkania. Marcel Pięczek i tylko słupek, jeszcze Nuno. Pedro Nuno w pole karne i gracze Korony twierdzą, że tu Rewenko specjalnie zagrywał do Kevina Komara i należał się im rzut wolny pośredni. Sędzia Malec był innego zdania i graliśmy dalej. Teraz Pięczek do Dalmau. Napastnik Korony zagrał do Remacla, Belg za pola karnego, 2-1 dla Korony Kielce. 312 dni czekał na gola w Ekstraklasie. Remacle to jego pierwsze trafienie w tym sezonie, jakże ważne, bo być może dające 3 punkty Koronie Kielce, a tak tę bramkę świętował nowy właściciel Korony, pan Łukasz Maciejczyk. Końcówka tego meczu i spore zamieszanie, bo w tej sytuacji sędzia Paweł Malec po podpowiedzi od sędziego liniowego wyciąga czerwoną kartkę, którą ogląda Artur Craciun. Widzimy to starcie na powtórkach, a po chwili powtórki ogląda także Paweł Malec. Sędzia główny po analizie VAR decyduje się odwołać czerwony kartonik i karze Craciuna tylko żółtą kartką. Doliczony czas gry i niezmordowany Mariusz Fornalczyk. Fornalczyk już jest w polu karnym, tym razem nie strzela, a zagrywa do Nono. Nono uderza i bardzo dobra interwencja Kevina Komara. Paweł Malec gwiżdże po raz ostatni, a więc Korona zdobywa 3 punkty w starciu z Puszczą Niepołomice. Korona awansuje na 10. pozycję w tabeli naszej ligi. Ten piękny wiosenny sen Kielczan trwa w najlepsze. Puszcza wciąż w strefie spadkowej. Korona Puszcza 2-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.